Nie nagrywaj.
Dzień dobry.
Nie mnie.
Witamy, zaczynamy vloga z Akademickich Mistrzostw Polski. Jest z nami trener z Politechniki, dzień dobry.
Dzień dobry.
Tam stoi nasza konkurencja UKW, UKW. Dobra, ale chyba wszyscy się spotkamy, bo idziemy na precle.
No. Pociągu. A, na precle. Oni też idą na precle?
Idą takie tutaj leszcze. Leszcze, leszczyki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie.
Olo, o, jest i Olo.
Dzień dobry.
Tutaj mamy właśnie konkurencyjnego vloga.
O, wojna.
Bijemy się i idziemy na precle, jakiego polecamy.
Tak. Precle. Ogólnie precle, proszę sponsor us, bo ja tutaj wydaję miliony złotych monet na te precle.
Malina czekolada wygląda zajebiście.
Są tak dobre. Także dobry precel.
Dobra, precle.
Proszę, sponsorujcie mnie.
Ja wam polecam malina i Chyba nie, jeszcze teraz chyba nie posłuchamy, bo to bardzo kusi, nie?
Dobra, uwaga, uwaga. No.
My uczymy się na błędach.
Ja widziałam wiśnia i ciemna czekolada i on jest tak dobry. Tak dobry.
My
Drodzy widzowie, musimy jednak tutaj zaznaczyć, iż jedynie konkurujemy ze sobą na tle kategorii Open.
Na tle kategorii vlog.
No i kategorii vlog też.
Czyli w sztafetach.
I w sztafetach, ponieważ tutaj te ziomeczki, oni są liczeni jako uniwersytety.
jesteśmy lepsi po prostu.
Nie, jako uniwersytety, a my jesteśmy szkoły techniczne, to jest, wiecie, level wyżej.
Chyba niżej, koleżanko.
Wyżej.
Dobrze, wszyscy? To idziemy.
Dobra.
Zuzia, ty jedziesz tam z kimś, czy mogę się do ciebie władować?
Tak, siadaj.
Dobrze, to idę do ciebie.
Już już?
Dominiko, ty chyba tutaj siadasz, nie?
No ja siadam tutaj, tylko właśnie musicie, no.
No, to mogło być. Lekko widać, że dwie dziewczyny tu.
Ej, spadło to.
Patrz, kurna, co mam? Haha.
<laughs> Haha.
Dewko skiety i... Zapalniczka Defcon.
Właśnie trener się pytał, a po co ci zapalniczka? A po co ci zapalniczka?
Bo do darmowej przesyłki było, 10 zł nam brakowało, to mówię wezmę, no.
Taki pic na wodę.
Nie, nam...
Dobry precel, jeszcze raz powiem, sponsorujcie nas, proszę. Proszę.
Było.
Peanut. Taste test.
Dobra.
Dobra. Widzowie, jesteśmy za Włocławkiem.
Jeszcze jakieś 3,5 godziny.
Jeszcze jakieś 3,5 godziny ci tutaj nam nie dają wytchnienia, non-stop gadają. Tematy bardzo elokwentne oczywiście.
Kobe Bryant
Tak, no nadszedł nas pierwszy głód, dlatego jemy.
Jakby tam mają NBA ogólnie, nie?
I co?
Co ci po tym pierścieniu?
No bo jest władcą
Nie wiemy, może jeszcze się przejdziemy tam tych debili.
Sobie opierdolę na Lombard i cześć.
No.
Bo oczywiście drużyna UKW siedzi osobno.
Osobno. Nie możemy siedzieć w jednym wagonie.
Nie możemy.
A to nie mój.
No. Widoczki z okna.
A to nie wiem.
Ale pięknie. No.
Dojeżdżamy.
Witamy!
Dojeżdżamy.
Dojeżdżamy do Lublina.
I przepraszamy. Przepraszamy za drogę.
Tak, przepraszasz nas?
Tak.
No dobra. Chłopacy zachowywali się
Dobrze.
wybitnie źle.
Dlaczego miałoby tak być? Co?
Nie no,
Co?
Co ty powiedziałeś?
recytowaliśmy.
Nie, przepraszam. Cofam. Super byliście przez całą podróż. Prawda? Dało się ich słuchać, nie?
Tak, no.
No. No.
Bardzo ciekawie.
Dobrze, dojechaliśmy, wyszliśmy. Tak, ogólnie większość, jakieś 90% myślę ludzi tutaj, to są studenci, którzy przyjechali właśnie na ampy, bo wszystkie plecaki to plecaki areny. Jarek nie wziął maty.
Inaczej ja będę podpierać głowę.
Skitu.
Jest to dramat.
Dodamy tutaj to zdjęcie, Jarek otwierający głowę. Teraz ustalanie naszej drogi do hotelu. Śpimy w hotelu
Hotelu?
Focus Premium.
Focus Premium.
Focus Premium zapowiada się bardzo dobrze.
Jest good. Oj, sorry, sorry.
Zuza ma matę.
No ma... Ale to jest miętka, to nie, to samo.
Nie, to samo.
Czyli jednak.
A, zwrot jednak, dobrze. Zuza, jak ci minęła podróż? O tak.
Bolą mnie plecy, boli mi kolano, ale generalnie było spoko.
Kryzys wieku średniego ogólnie.
Tak, to jest kryzys lat 21.
Dokładnie. Siedliśmy, daliśmy radę.
Witamy, jesteśmy.
Małe, małe przeżycia były, ale daliśmy radę. O Łukaszu, jak ci minęła podróż?
Bardzo fajnie się wyspałem, elegancko.
Ty się wyspałeś?
No.
Kiedy ty nie wyspałeś?
No spał
Co?
Cały czas gadałeś.
i to długo. Gdzie tam? Chłopak spał i to jaki zmęczony był bidulek.
Spałem jeszcze, Jezu. W Warszawy nie widziałem.
No,
Boże, przespałeś
O.
Bo
nie zmienię
Warszawę.
spałem.
stolicy.
Nie no, widziałem.
O, to dobrze.
No także warto było jechać.
Ale ile głuszców widzieliśmy?
Trenerowi generalnie wciągnęło bilet w autobusie, więc też zabawnie.
Ile głuszców widzieliśmy? Kuropatw.
Także na razie mamy
Lublin jak na razie nas trochę pokonuje, ale dajemy radę, nie dajemy się.
Jesteśmy! Uwaga, uwaga.
Dotarliśmy do hotelu.
Teraz się zapisujemy.
Kartel.
Wiesz, otwieraj.
Ej, dobra, oni są daleko. No to ja to chodziło. O to chodziło. Mamy to.
Oni są daleko.
Oni są daleko. Yeah.
Teraz mamy czas chwilę dla siebie, idziemy potem jeść, potem idziemy na basen, na rozpływanie i tak się zakończy pewnie nasz pierwszy dzień. Widzimy się później.
Nie nagrywaj, teraz nie nagrywaj.
Nie. Postanowiliśmy się przejść na basen. Pięknie.
Pół godzinki spacerek.
Pół godzinki. Tak, żeby się Oho!
Naszym najlepszym przewodnikiem tutaj.
Zuza nasz przewodnik.
Więc jak nie trafimy, to przez nią. <laughs>
Żeby się trochę może rozruszać po siedzeniu w pociągu i spalić obiad dokładnie.
Spalić obiad.
Bo był taki wielki, że po prostu chyba nie wiem, kiedy go spalimy.
Miałaś się oczami najeść, rozumiesz? <laughs> Wzrokiem.
Tak.
Idziemy.
Na basen.
A dobra. Dzień dobry, konkurencja.
Dzień dobry. Profesjonalna rozgrzewka. Rozgrzawka.
Dobrze, dobrze, pięknie. Podoba mi się to profesjonalne podejście do sytuacji.
Jak grzałka normalnie. Grzewka jak zawsze u Jarosława Knopfa.
Jedno prawilne
Czasów
To jest najlepsza rozgrzewka, a nie gumy.
ćwiczenie. A nie jakieś tam gumy.
Kto to wymyślił?
To jest nowy vlog i jest też Jan Kuls.
Witam.
Ale to jest kolejna konkurencja, ponieważ...
Jestem cool.
<laughs> Jeszcze musiałeś. Ponieważ jest to uniwersytet medyczny, czyli jeszcze inna kategoria.
Pięknie.
Super, wszyscy widzieli.
Ale musimy miejsca szukać.
Rozgrzewka krz, krz, number uno. Wody.
Dobra.
Dobra, czekaj.
To dawaj.
Dobra, skaczemy. Ale na głowę skaczemy? Nie, na nogę. Raz, dwa, trzy. Bez kitu zimna woda. Dobra, lecisz? Płyniesz? Nie. Okej, teraz przed nami krótka rozgrzewka, znaczy krótka, myślę, że ona potrwa tak z pół godzinki. Będzie to rozpływanie na spokojnie. I co? Widzimy się później. Parę słów do kamery. Jutro płynę z delfinem, to wystarczy. Ja czuję się zajebiście.
Domi sobie o tam gdzieś pływa? Sobie pływa?
Znaczy super mi się skacze, nie? Jak się skacze, to od razu jest power, ale już wiem, że na trzeciej 25 w delfinie tego powera już będzie brakowało, ale jestem dobrej myśli.
Uwaga, ja już po rozgrzewce.
Proszę to nakamerować, proszę to nakamerować.
Dobrze, dobrze, chłopak robi czucie wody. Dobra, dawaj Nadia, skok. Kończymy dzisiejszy balet na basenie.
O! Poczekaj, Maciuś. Dobra, nie jest źle. O.
<laughs> No właśnie, bo nie wzięliśmy kurtek, a już jest ciemno.
Pomyśleliśmy, że będzie zimno.
Good, good.
Ale jest w porządku. Lecimy szybko do Biedry po małe zakupki i chyba już skończymy jak na dzisiaj, co?
Sieć.
No, raczej tak, także do zobaczenia jutro.
Uwaga jeszcze.
Pierwszy dzień zmagań. Nadia już idzie walczyć. Jeszcze mogę chwilę poleżeć. Znaczy no z godzinkę mam. Także powodzenia, Nadia. Dzięki. Dobra, nadeszła pora na mnie, także wstałam, szybko się ogarniam, idę na śniadanko. Na śniadanku wytłumaczymy mniej więcej, jaki jest po prostu plan zawodów, żeby trochę wam to przybliżyć i bym chciała zaznaczyć, że Nadia znowu nie wzięła swojej pasty, nie? Także jestem sponsorem pasty znowu. Dzięki, Nadia. No tak, Jarek już zjadł, <laughs> Igor też już tam zjadł, ale będziemy tłumaczyć, jak wyglądają zawody.
Dzień dobry.
Dużo się nie zmienia od zwykłych mistrzostw Polski. Zaczynamy eliminacjami, kończymy finałami. A różnica jest taka, że sztafeta po południu jest 4 razy 50. Czym jest dzisiaj?
Mix chyba. Mix, a nie ma mix.
Dzisiaj nie ma miksa.
To ja nie wiem.
Dzisiaj jest chyba 4 razy 50 kraulem, a jutro są dwie sztafety po południu, 4 razy 50 miks i 4 razy 50 zmienny.
Dowolny?
Takich atrakcji nie ma na mistrzostwach naszych normalnych, także coś nowego będzie się działo. Widzimy się na basenie. O Jezu!
Mała
Tutaj jest temperatura tak wysoka, że...
Nie!
Nie!
Ale co?
Nie!
A ona miała medal, nie?
Nadia ma dyskwę!
Czy nie?
Co? Okej, zaczniemy od takiej bardzo nieprzyjemnej informacji. Jesteśmy w szoku. O ja pierdzielę. No cóż, no a my wchodzimy na rozgrzewkę, no bo co?
Przyszło UKW.
Franciszek Włodarczyk 54,89, potem Mateusz Wójcik i Piotr Zwadło.
Co powiemy? Polibuda. UKW jest królem Bydgoszczy. UKW to król Bydgoszczy, pamiętajcie widzowie. Polibuda za...
Jest super, jest energia. Pozdrawiamy!
To daj, ja jeszcze powtórzę. Polibuda, a UKW jest królem Bydgoszczy.
Czekaj. O, wiem, co mogę powiedzieć. Dużo dyskwalifikacji dają, więc trzeba być ostrożnym. I no, zobaczymy, co to będzie.
Jesteśmy po pierwszych startach. Zrobiłam życiówkę, także bardzo się cieszymy. Nadia też jedno życie. I to potężne. Napnij Nadia, napnij łapę. Pięknie. Tutaj reszta ekipy. No może bez tego pana.
Dobry internet tutaj jest.
A weź się połącz z Wi-Fi.
Jest?
No, darmowe.
Połowa dystansu na prowadzeniu Błażej Nowacki, OMCS Lublin, minuta 1:12.
Jesteś pewna, bo ja nie chcę płacić za Wi-Fi.
Dziewczyny się szykują teraz na 200 metrów stylem grzbietowym.
Chociaż mamy tutaj korektę Jana Tamczyk, AGH Kraków.
Będzie to ciężki dystans, ponieważ zgłosiły się naprawdę mocne zawodniczki na tą
Co ty, my z Tomą rozwalamy Adelę Piskorską. Nie wrzucaj tego, bo nas dojedzie.
No i łatwo.
Nie, ale co jest?
Nie wiem, co mogę mówić. Trochę się stykam, ale jest moc. UKW, proszę bardzo.
Mi się chyba i tak pofarciło.
A Nadia, co tam mówiłaś o żabie?
Nie mówiłam.
Czemu?
Bo nie wiem, co mam powiedzieć.
Że był ogień.
Z finału B 200 metrów stylem zmiennym kobiet została wycofana Oliwia Śliwicka, AWF Biała
A o tej żabie był ogień, na 200 był ogień, a na 50?
50 nie istnieje, nieważne, nieważne.
Podlaska. W związku z tym w finale B popłynie
Nie komentujemy.
Dobra, ja idę.
Martyna Buko. W rezerwie Marta Kasprowicz, Maja Mikołajczyk.
Trzymajmy kciuki za nas, pa! O.
To jest z każdej strony kamerowania, to jest po prostu walka kamer.
Dobra.
Idziemy teraz odebrać obiad, zobaczymy, jak będzie wyglądał ten obiad. Wiemy, co dzisiaj kuchnia serwuje?
Dupa!
Tak.
I brawa, gratulacje dla wszystkich zawodników
A ty przyszedłeś na
Dzisiaj...
serii pierwszej, teraz seria druga.
obiad tylko?
Co?
Ola dzisiaj przyszedł na obiad.
Nie, dostałem informację, na zdjęcie mam przyjechać.
Aha, zdjęcie i obiad, no tak.
Witam na vlogu Dominiki Sadowskiej.
Zdjęcie...
Na tym lepszym vlogu.
Najlepszy vlog w Polsce.
W najgorszym vlogu.
Lepszym vlogu niż Dominiki Ronkiewicz. Oliwier.
Lepszy jest UKW.
Oliwierze. Nie mogę się z tobą zgodzić. Takie karteczki nam dali. Zobaczymy, co nam dadzą za nie.
W zamian dadzą nam
Co?
Na kartki jemy.
je.
<laughs> Bez kitu na kartki.
PRL, wraca PRL.
A tu jest siłownia.
Uwaga, farmerzy w Lublinie nie protestują, to jest znak.
Jakby dzielnie pracują.
Bydgoszczy protestują, a tutaj nie protestują.
A tutaj pięknie pracują.
To jest przeciw. Tak nie wolno.
Oho, to jest kolejka do jedzenia. Niestety. Musimy odczekać swoje. Nie! Igor! Co on zrobił? Pokazał dupę!
Ja to nie widziałam.
Dobrze, odebraliśmy nasze jedzonko i tak, zdecydowaliśmy się na zupę krem z pomidorów. Jarek chyba na rosół.
Tak. Ale wszyscy ryż, kurczak i marchewka.
Ponieważ
Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie bardzo silnego człowieka.
dokładnie. Tak, i z racji, że jest tutaj mega dużo ludzi, zdecydowaliśmy się na zjedzenie wszystkiego już u nas w pokoiku, w łóżeczku, na spokojnie. Tam Igor próbuje coś pokazać, ale go nie widać.
Co on chce pokazać?
Nie wiem, idź, weź go nagraj.
Gdzie mu go złapać?
Szybki transport do hotelu.
You come to Panama. A to młodzież.
Piękne widoczki. Sztajka komunikacji miejskiej. No bardzo podobna jak w Bydgoszczy. Nawet takie same przyciski.
Bydgoszczy jest bardziej punktualna.
To prawda, tutaj się spóźnia trochę ta komunikacja.
Mamy bardzo ładnie.
Dobra, zaraz wysiadamy i see you w pokoju. Dobra, zupka. O! A ten tutaj <laughs> kluseczki. Nom, nom, nom. A to już pokazywaliśmy.
Bardzo dobre.
Dobrze, dotarliśmy, cieszymy się, że jesteśmy. Teraz będzie odpoczynek.
Obiadek.
Prawie nas nie było.
I co?
I spanie. I finały!
I finały właśnie. Ja mam finał A na 100 motyl. Nadia ma finał A na 200 żaba.
Na 200 żaba.
I Jarek ma.
Finał na 100 motyl.
Tak.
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 Wysiadka!
Co już?
No.
Nie. O, nasza Biedronka.
No, to ci bił. To już.
Dobra, wysiadamy, lecimy na rozgrzeweczkę na finały.
Już się zaczęło. Proszę pani, to już. Już teraz.
Daj nagram cię.
Ale no nie ma w sumie co.
Finał B to oczywiście tylko przedsmak tego, co za chwilkę się będzie działo, a więc medale i tytuł mistrzowski na 100 metrów stylem motylkowym mężczyzn.
Parę słów dla kamery. Parę słów, no dobra, jestem po 100 motyl, finał A. Płynęło się okej. No.
W finale A wystąpią na torze 9 Maciej Matyjasik, AWF Katowice.
Derby Bydgoszczy wygrane przez Mariannę Rydyńską, ale reakcję wygrała Doma.
Tak? Miałam reakcję?
Tak, miała 64, a Marianna 70 coś.
Na torze 8 Karol Popiela, Politechnika Śląska Gliwice.
Ale derby nasze, proste.
Na torze Uniwersytet Warszawski.
Teraz Jarek płynął i rozwalił cały finał B.
Na torze 5 Michał Poprawa, AWF Katowice.
To było tak.
Na torze piątym Damian Chrzanowski, AWF Wrocław.
Łatwo. Także elegancko, elegancko.
Na torze czwartym medalista Mistrzostw Świata, piąty zawodnik Igrzysk Olimpijskich, złoty medalista Uniwersjady Jakub Majerski, AWF Katowice.
Przepraszam, to ten słabszy vlog? O, przepraszam, koleżanka kopiara? Kto ma na imię Dominika?
Na torze trzecim Jakub Bartwit, Uniwersytet Warszawski.
Ja byłam pierwsza na tej ziemi. A ja byłam pierwsza w głowie.
Na torze drugim Nikodem Narut, AWF Biała Podlaska. Na torze pierwszym Wiktor Ćwiek, Akademia Leona Koźmińskiego.
Sebastian był pierwszy.
No na torze.
Na torze pierwszym Julia Libuszewska, Uniwersytet Kazimierza. Na torze 0 Alicja Idzikowska, Politechnika Śląska Gliwice. Finał B 200 grzbietowym kobiet.
Julia Libuszewska płynie.
Kibicujemy, a
Tam na jedynce, nie wiem, czy widać.
no raczej nie.
Daje czadu, daje czadu.
Sobie znakomicie.
Jemy żelki, oglądamy dziewczyny.
Adela Piskorska tor czwarty, potem Rydyńska i Walentynowicz.
Płynie Marianna i Dominika w finale A, 200 grzbietem. Igor się bawi we vlogera.
Dziewczyna daje czadu.
Dziewczyna daje czadu, płynie.
To jest największy kibic Marianny Rydyńskiej.
A tiktokerka jedzie ostro. A remis.
Za chwilkę połowa dystansu.
Siema.
Nie do tego vloga. Nie no, pozdrawiam kochani.
Prowadzimy połowa dystansu. Szymon Elwro cały czas na prowadzeniu, drugi Kotowski, trzeci Wamka.
Zobacz, dwie twarze, nie?
A co wcześniej było?
Co było?
Co wcześniej było?
A, nie do tego vloga.
Szybka
Jak takie to są parszywe, takie fałszywe one są. Bardzo. Drodzy widzowie,
Jest godzina 2 w nocy.
jest godzina 1:47. Poszliśmy na balety.
Byliśmy na imprezce.
Tak, imprezka bardzo fajna, udana, dobra muza.
Jo.
Czyli moja stópka. Tak. I co? Ej, dzisiaj starty tak teoretycznie.
No.
Ogólnie coś jeszcze działo, bo zapomnieliśmy trochę nagrywać.
Były finały.
Były finały, potem były dekoracje. Tak, no to trwało okropnie długo, ale pokażemy wam nasze chyba dyplomy, co?
Milion lat świetlnych.
Gdzie to leży?
No, chyba pokażemy.
Tu jest mój. A tak wygląda złoty medal Mistrzostw Polski Akademickich. To dam, ale to zajęte w naszej kategorii uczelnianej.
Uczelnie techniczne.
Uczelnie techniczne. Tutaj Nadi dyplom i medalik, też jest pierwsze miejsce. No i tu mój dyplom, bardzo podobny. Tadam.
Dobrze, ogólnie szybko było pływane, Jarek też zdobył i Marianna zdobyła, i Igor, i no dużo dobrych rzeczy. Myślę, że wstawimy jakieś może filmiki, no bo coś tam nagrałam telefonem z imprezy.
No.
Ale no to
Bardzo fajnie było.
tak, idziemy spać dzisiaj.
Idziemy spać i startujemy jutro. Dzisiaj.
Witamy na basenie! O Jezu, jaki czerwony! Marianna, dobrze. Analiza swego startu, swego czy kogoś?
Dziękuję.
Mojego.
Dominice dzięki. O, dziękuję Dominiko.
Co? Przestraszona, ale plecki. O, właśnie. Prosta.
A to jest po niemiecku.
Moi drodzy,
Drugi dzień, a dętka jest straszna.
Dętka jest straszna.
Zmęczenie, zmęczenie.
Vloga tutaj nie nagrywasz? Bo ona wspiera.
Bo ja przejmuję kanał.
Ona jest supportive friend.
Aha, moi drodzy, piszemy w komentarzach, czy chcecie więcej materiału, takiego bardziej na przykład luźnego, typu jakieś tabliczki, jakieś Q&A, takie jakieś bardziej, wiecie.
Z finału B 100 metrów stylem grzbietowym mężczyzn został wycofany Dawid Malicki, Uniwersytet Gdański, w związku z tym w finale B popłynie Artur Siekaczyński, WMZ Lublin. Martyna Wojciechowska zwycięzca SGGW Warszawa, minuta 15 i 3 setne.
Bo my mamy fajne plany, a tu Dominika nie chce i musimy ją namówić.
Druga Martyna Walczyk, a trzecia Aleksandra Połta.
Także piszcie w komentarzach. O Jezu, przepraszam.
I będą max dwa komentarze, twój i Janka.
Mój na pewno. Tak, to ja napiszę z kilku kont. <laughs> W ogóle kupiłam wczoraj
Dzień dobry. Pozdrawiam Franklina. Franklin.
A pozdrawiam Dawida Jaspera. Gagri, gagri, gagri.
Obiadek time. <laughs> Wszyscy, no jak się cieszą. Co dzisiaj kuchnia serwuje? Proszę Natalia, powiedz nam.
Okropną zupę brokułową, ale okropną.
Tak, okropna, ale dobra z białych warzyw. I jest
Białe warzywa weź, krem.
Kurczaczek z...
kurczak, warzywka i Igor.
I jeszcze możesz, Igor, nie oddawać kart.
I Igor.
Igora też serwują na obiad.
Ktoś tu widzę, męczy się na basenie. Zamiast odpoczywać sobie w hoteliku. My robimy leżakowanie.
Strasznie.
O.
Kamerują. Już kamerują.
Wrocław.
Uwaga, uwaga.
Na torze trzecim Jarosław Knop, Politechnika Bydgoska. Mateusz Kieszkowski, Politechnika Gdańska.
Wunderwaffe!
200 motyl, finał A, proszę Państwa, to są emocje.
Na torze pierwszym Igor Dzierkacz, Politechnika Bydgoska. Finał A 200 metrów mężczyzn.
Jazda, Jaro.
Czemu muszę tam dostać?
Jadą, jadą, jadą.
Jazda, Jarek!
Jazda, Jaro! Jarek!
Uwielbiam nas.
I tak cały czas.
Uwaga.
Lecimy na sztafetę.
A jak...
Kolaboracja wyjątkowo z UTP-kami. Czasem się godzimy.
Piękne. Sztafeta 4 razy 100 mix.
O, doma też już patrz. O. Lekka, no nie mogę teraz, lekka awaria. Aby rozkojarzyć przeciwników, taka duża dupa.
Drodzy widzowie, kończymy ten balet.
Koniec balu, pan Lalu.
Ostatnie zmiany: Politechnika Łódzka, tor piąty, UMCS czwarty, Politechnika Warszawska.
W tym jakże dobrych nastrojach kończymy Akademickie Mistrzostwa Polski. Dziękujemy Lublin.
Tor piąty, Politechnika Łódzka, tor czwarty, UMCS Lublin.
Nie, tak nie będzie.
I w tej serii zwycięża Politechnika Łódzka.
SN. Tak, medaliści, tutaj dyplomy, medale. Dobra, chyba kończymy vloga, co?
Mam taki sam, mam taki sam.
Bo już w pociągu.
Ja jestem zadowolona, mam medal, zrobiłam życiówkę i jestem zmęczona i chcę jechać do domu.
Właśnie, jesteśmy zmęczeni, wymęczeni, dokładnie. Słowa pożegnania do vloga.
Do zobaczenia wkrótce.
No, Damian.
Do zobaczenia za rok.
Proszę.
Do zobaczenia za rok.
To pomachajcie. Pięknie, trener macha.
Się zacznie, zaraz się zacznie.
Pozdrawiasz mikrotypka?
I wczoraj chodziliśmy po trzech.
Jego tak.